Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Maria Barbara Chomicz, wicestarosta powiatu opoczyńskiego.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam słuchaczy Radia Parada.
Opoczno od dawna związane jest z branżą ceramiczną, dlatego powiat opoczyński wykorzystał taką szansę, no i stworzył y, takie branżowe centrum umiejętności. To jest przy szkole. I czemu ma służyć?
Przede wszystkim jest to nowoczesny ośrodek kształcenia i doskonalenia zawodowego. Według nas i myślę wszystkich, którzy uczestniczyli w tej pięknej uroczystości oficjalnego otworzenia B C U, to ogromny krok naprzód w rozwoju edukacji i rynku pracy w powiecie opoczyńskim, ale który nie będzie służył jedynie powiatowi opoczyńskiemu, ale jest skierowany do branży w całej Polsce.
To jest jedyny taki ośrodek w Polsce, ponieważ Opoczno jest lokalnie związany z sektorem ceramicznym, to tam rozumiem, że będą się kształcić osoby w jakim kierunku?
Tak, pani redaktor, dobrze pani zauważyła, że Opoczno, myślę, że wszystkim i w regionie, i w całej Polsce kojarzy się z tą dziedziną gospodarki, czyli z przemysłem ceramicznym, z płytkami ceramicznymi, ale szerzej ogólnie właśnie z przemysłem ceramicznym. I w związku z tym, kiedy ogłoszono nabory do tych pierwotnie stu dwudziestu specjalistycznych ośrodków, które nazwano branżowym, branżowymi centrami umiejętności, Zarząd Powiatu Opoczyńskiego nie miał wątpliwości, że jeśli chodzi o powiat opoczyński, branżowym centrum umiejętności będzie właśnie to w dziedzinie ceramiki. Ponieważ jesteśmy jedyną szkołą tutaj, jeśli chodzi o zespół szkół powiatowych imienia Stanisława Staszica w Opocznie, który w regionie i łódzkim, i świętokrzyskim właśnie ma technika ceramika, to pomyśleliśmy, że właśnie to może być miejsce i szkoleń, i certyfikacji tych kompetencji, które są niezbędne w przemyśle ceramicznym. I co jest ważne, to nie tylko powiat jako lider, nie tylko szkoła jako konkretny ośrodek, ale przede wszystkim partnerstwo między Polską Unią Ceramiczną i, co dla nas szczególnie również ważne, Akademią Górniczą Hutniczą w Krakowie.
No właśnie, o ile rozumiem, że tutaj ta Polska Unia Ceramiczna jest partnerem, to dlaczego Akademia Górniczo-Hutnicza?
To też jest bardzo zasadne pytanie, ponieważ obowiązkowo musiał być partner w postaci partnera branżowego, czyli Polska Unia Ceramiczna, na czele tutaj z panem prezesem Ferdynandem Gackim.
Natomiast fakultatywnie, aby podnieść prestiż Branżowego Centrum Umiejętności, wystąpiliśmy również z naborem na partnera naukowego i stąd wybór A G H, ponieważ to tam znajdują się wydziały, które bezpośrednio kształcą przyszłych pracowników branży ceramicznej na tych wydziałach materiałoznawstwa i, i tam kształcą się przyszli inżynierowie w przemyśle ceramicznym.
Z tej oferty skorzystają uczniowie, studenci, nauczyciele, no ale także pracodawcy poszczególnych branż. Jakie to będą branże? To jest tylko branża ceramiczna?
Według projektu te Branżowe Centrum Umiejętności będzie prowadzić szkolenia i takie wsparcie kompetencyjne najpierw w pierwszej takiej grupie dla dwustu osób, z czego, co ważne, aż sto czterdzieści pracowników to będą pracownicy firm ceramicznych. Przewidujemy, że będzie to również czterdziestu uczniów i studentów, stąd taka właśnie bliska współpraca z A G H, oraz dwudziestu nauczycieli zawodu. A precyzując tutaj odpowiedź na Pani pytanie, liczymy również na współpracę z, z takimi dziedzinami pokrewnymi, czyli mam na myśli tutaj te zakłady, które produkują no, na przykład cegłę, na przykład owczary pobliskie tutaj w powiecie opoczyńskim, ale również odzywają się do nas zakłady nie tylko ceramiki tej budowlanej, ale również ceramiki artystycznej, jak choćby wspomnę Bolesławiec.
To jest duże przedsięwzięcie. Ta wartość tego przedsięwzięcia to ponad piętnaście milionów złotych. To jest ogromna kwota, robi wrażenie. To B C U zostało wyposażone w nowoczesne sale dydaktyczne na poziomie europejskim.
Tak, ponieważ jest to nie tylko najnowocześniejsze i jedyne w Polsce B C U w przemyśle ceramicznym, ale jedno z najnowocześniejszych w Europie. Właśnie jesteśmy w fazie oczekiwania na bardzo nowoczesny piec, który, że tak powiem kolokwialnie, jedzie z Włoch, a więc będzie to wyposażenie na wysokim poziomie. A ja tylko wspomnę, że dwanaście milionów powiat opoczyński pozyskał z Krajowego Planu Odbudowy, gdy wówczas ogłoszono właśnie stworzenie tych specjalistycznych ośrodków pod nazwą B C U.
No właśnie, więc to był wyjątkowy dzień, bo szesnastego maja zostało B C U otworzone. I teraz jeżeli chodzi o nabór, jak to wygląda? Jesteście w trakcie, kiedy, kiedy zaczną się szkolenia?
Szkolenia zaczną się niebawem. W zasadzie całe wyposażenie, a więc to laboratorium ceramiczne, które podczas tutaj zwiedzania w dniu otwarcia przez specjalistów, znawców tematu, przedsiębiorców pracujących właśnie w tej dziedzinie wzbudzało ogromne zainteresowanie i podziw. Tam również już są te zaawansowane urządzenia niezbędne do szkoleń. Nabory w zasadzie już rozpoczęliśmy, kontaktujemy się z przedstawicielami branż, no i mamy na to trochę czasu, bo te przedstawione ilości osób do przeszkoleń, do certyf-, do certyfikacji, co jest właśnie tutaj ważne, ponieważ jeszcze czekamy na zatwierdzenie wniosku o wpisanie do zintegrowanego systemu kwalifikacji, tej nowej, ważnej, tutaj istotnej kwalifikacji nadzorowanie procesów technologicznych w, pro-, w produkcji płytek ceramicznych, po to, aby wykwalifikowany pracownik po prostu znał proces nie teoretycznie, ale praktycznie, dokładnie od pierwszego momentu do ostatniego, a więc bardzo dokładnie i to się właśnie dzieje, to w-, ten wpis złożyła Polska Unia Ceramiczna. Także nabory już zaczynamy prowadzić.
Czyli teraz y, powinien być ogłoszony nabór uczniów, tak?
No, uczniów w jakiejś tylko części. Przede wszystkim to będą pracownicy firm ceramicznych. Aż stu czterdziestu będziemy na...
Pomyślałam, że ci pracownicy to już są.
<laughs> To znaczy, generalnie wygląda to w ten sposób, że my zwracamy się w tej branży do poszczególnych firm o wytypowanie pracowników do przeszkolenia, do zdobycia tej kwalifikacji. Przede wszystkim będziemy proponować tę kwalifikację nadzorowanie procesów technologicznych w produkcji płytek ceramicznych. Czekamy na wpisanie jej do zintegrowanego systemu kwalifikacji.
Czyli jeszcze wszystko przed nami, tak? Kiedy w takim razie pełną parą ruszy y, Branżowe Centrum Umiejętności?
Tak, tak, oczywiście. No myślę, że już od nowego, że tak powiem, roku szkolnego, akademickiego już będziemy prowadzić, a może już uda się w wakacje, dlatego że wakacje są dla uczniów, dla studentów, natomiast pracownicy mają urlopy, więc mogą je brać w dowolnym w dowolnym czasie.
Teraz może porozmawiamy chwilę o czwartych diecezjalnych Dni Godności Osób Niepełnosprawnych, bo odbędą się obchody, to będzie taka uroczystość. I gdyby Pani zechciała nam tutaj powiedzieć, z jakiego powodu są te uroczystości i kiedy się odbywają.
To jest wydarzenie cykliczne, które już od, od lat powiat opoczyński organizuje dla osób z niepełnosprawnościami, dla opiekunów, dla rodzin, dla wszystkich fundacji, stowarzyszeń i ruchów, które bezpośrednio w swoich zadaniach statutowych mają pracę z osobami niepełnosprawnymi. W tym roku to będzie dwudziestego drugiego maja, czwartek, kolejny Dzień Godności Osób Niepełnosprawnych o wymiarze diecezjalnym. Rozpocznie się o godzinie jedenastej w Kościele Podwyższenia Krzyża Świętego w Opocznie. Mszy świętej będzie przewodniczyć biskup Marek Solarczyk, pasterz diecezji radomskiej. Podczas mszy świętej będziemy się modlić o zdrowie dla wszystkich osób, które doświadczone są niepełnosprawnością, o siły również dla ich opiekunów, o entuzjazm dla wszystkich, którzy pracują z osobami niepełnosprawnymi, a w powiecie opoczyńskim to jest ponad dziesięć tysięcy osób, które w jakikolwiek sposób no, są związane właśnie z niepełnosprawnymi. Podczas również tego Dnia Godności będziemy przyznawać taki tytuł Człowiek o godnym sercu. To takie zaszczytne wyróżnienie otrzymują je osoby, które są wskazane przez organizacje pozarządowe, w który, z którymi to organizacjami te osoby w sposób szczególny pracują od lat, otaczają troską chorych, niepełnosprawnych, ich rodziny, angażują się społecznie, a więc będziemy te osoby w sposób szczególny wyróżniać. No a dlaczego to organizujemy? No cóż, myślę, że po prostu z potrzeby serca. Otaczają nas osoby niepełnosprawne. Czasami je widzimy, bo ta niepełnosprawność może być widoczna, ale bardzo często nie ta niepełnosprawność nie jest bezpośrednio widoczna, ale ten dzień przypomina społeczeństwu o równości, szacunku, o prawach osób z niepełnosprawności, z niepełnosprawnością, a co najważniejsze, pragniemy zwrócić uwagę na potrzeby osób niepełnosprawnych, ale również na ich zdolności, bo podczas tego wydarzenia również osoby niepełnosprawne mogą zaprezentować, przedstawić, wystawić swoje wszelkie umiejętności, prace, można też zakupić jakieś prace, także jest to pewnego rodzaju też kiermasz, ale najważniejsze, że jest to, jest to dzień, gdzie wsłuchujemy się, rozumiemy i uwrażliwiamy wszystkich wokół na potrzeby osób niepełnosprawnych, ponieważ istotnym elementem zaraz po mszy świętej jest przemarsz ulicami Opoczna. Jest to korowód, w którym uczestniczy kilkaset osób.
I zakończy się to spotkaniem integracyjnym uczestników. Będzie wspólna zabawa.
Tak, mamy tam poczęstunek i również zabawę, ponieważ no, mamy już takie doświadczenie, że ten element muzyczny, taneczny jest bardzo ważny dla takich osób.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo.
Gościem Radia Parada była Maria Barbara Chomicz, wicestarosta powiatu opoczyńskiego.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz zapraszam. Godzina jedenasta w czwartek, dwudziestego drugiego maja.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.